Jeśli chcesz mieć
Sercom jak on.
Na pewno nie powinniście sięgać po utwardzane tłuszcze roślinne, jak rekomendował pan z reklamy. Zdecydowanie lepiej zajadać pyszne masełko, a przy okazji sięgnąć po sprawdzoną metodę, która wprowadza homeostazę w organizmie. Dziś wspieramy serce dzięki refleksologii. Ja jestem Łukasz i zapraszam do oglądania. Zwykło się mówić, że serce znajduje się po lewej stronie i jest to tylko częściowa prawda, ponieważ z lewej strony znajduje się dwie trzecie tego narządu, jedna trzecia to centralna część klatki piersiowej. Jednak z perspektywy refleksologii receptory znajdziemy zarówno na lewej dłoni, jak i na lewej stopie. Bez zbędnego przedłużania zabieramy się do poszukiwania naszych receptorów i zaczynamy od stóp. Aby odnaleźć receptory serca na stopach, zaczniemy od wyznaczenia sobie dwóch punktów nawigacyjnych. Pierwszym będzie linia przepony, którą z łatwością możesz odszukać dzięki pierwszej i piątej kości śródstopia. I kiedy już je odnajdziesz, wystarczy wyznaczyć linię pomiędzy dwiema kośćmi i mamy naszą linię przepony. Kolejnym charakterystycznym punktem będzie pionowa linia wyznaczona od przerwy między drugim i trzecim palcem. I teraz w wyobraźni rysujemy sobie wirtualną linię, aż do momentu, w którym obie wyznaczone kreski skrzyżują się. Punkt, który właśnie wyznaczyliśmy i najbliższa mu okolica jest dla nas istotny także z perspektywy informacji na temat zdrowia, ponieważ z doświadczenia wiem, że ludzie, którzy mają wyzwania zdrowotne związane z sercem właśnie, odczuwają w tym miejscu dużą wrażliwość, a nierzadko występuje bardzo wyraziste zgrubienie, którego nie sposób przeoczyć także przez wzgląd na jego kolor, wyróżniający się żółtawym odcieniem. Z perspektywy refleksologii bardzo istotna będzie również przepona, a także receptory kręgosłupa, z którego wychodzą nerwy łączące nasz narząd z mózgiem. Teraz wyznaczymy sobie receptory serca na dłoni. Podobnie jak w przypadku stóp, skupiamy się na pierwszej i piątej kości, tym razem śródręcza, i wyznaczamy łuk, który będzie reprezentował linię przepony. Teraz skupmy się na przerwie i przeciągnijmy pionową linię tak, aby nasze szlaki się przecięły. I podobnie jak w przypadku stóp, nasz receptor znajduje się powyżej linii przepony, po obu stronach wyznaczonej pionowej kreski. Stymulacja receptorów jest bardzo prosta i aby to zrobić skutecznie, możesz wykorzystać znaną z innych filmów technikę obrotową kciuka. Kolejną skuteczną techniką, którą możesz wykorzystać, będzie ta przypominająca żądlącą osę i będzie ona skuteczna zarówno w przypadku pracy na przeponie, jak i refleksach serca, a także na receptorach kręgosłupa. Wyznaczone obszary stymuluj przez kilka do kilkunastu minut i pamiętamy o zasadzie, która przyświeca refleksologii. Jeśli znajdziesz jakieś miejsce, które jest wrażliwsze lub wyczuwasz jakiekolwiek zmiany podskórne czy zgrubienia, warto zostać tam nieco dłużej, rozpracować dokładnie wrażliwe miejsce, a także okolice. A z racji, że receptory, które umieszczone są na stopach, mogą być niewygodne do rozpracowywania samodzielnie, warto użyć pewnego narzędzia.
Osobiście bardzo lubię korzystać z orzecha włoskiego, którym bardzo skutecznie można rozpracować nasze receptory. Poza receptorami wyznaczonymi przez klasyczne podejście refleksologii, na dłoniach znajduje się jedna z trzech odnóg meridianu serca i punkty akupunkturowe umieszczone wzdłuż jego przebiegu, które z powodzeniem możesz wykorzystać w samodzielnej terapii. Pierwszy z punktów nazywany jest wrotami bogów i umiejscowiony jest na łokciowej stronie zgięcia nadgarstka, na promieniowej krawędzi kości grochowatej. Wskazaniami do nakłuwania oraz masażu jest ból w okolicy serca, kołatanie serca, bezsenność, nerwica lękowa, histeria, a także stany pobudzenia, padaczka oraz nadciśnienie czy też tachykardia. Nazwy kolejnego punktu nie będę wymawiał, aby nie kaleczyć języka chińskiego, natomiast z sukcesem wyznaczymy go sobie wspólnie, a punkt umiejscowiony jest po promieniowej stronie małego palca, około trzy milimetry w kierunku dośrodkowym i promieniowym od kąta podstawy paznokcia. Wskazania do nakłuwania to zapaść, utrata przytomności, bradykardia, hypotonia, nerwica depresyjna, choroby gorączkowe. Punkt ten jest bardzo istotny i warto znać jego położenie, ponieważ jest on uważany za punkt reanimacyjny. Dziękuję za Twój czas, serdeczne dzięki za wszystkie reakcje w postaci subskrypcji i polubień, a my widzimy się w kolejnych filmach i oczywiście na masażu. Cześć!